Siemandero wszystkim, z tej strony Długi. Witam Was na moim kanale Anatomia Broni Palnej. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat, który w końcu każdemu się może zdarzyć i każdy kiedyś będzie, być może będzie do niego zmuszony, a mianowicie jest to temat wymiany istotnego elementu broni. Wymiany istotnego elementu broni możemy chcieć, że tak powiem, uskutecznić, jeżeli na przykład jakiś ten istotny element nam się zużyje, zniszczy, czyli pęknie, tak jak na przykład pęknie szkielet, pęknie zamek, rozedmie się lufa, albo po prostu ta lufa już się skończy i będziemy chcieli pozbyć się jej na rzecz nowej, lepszej. Może być też taka sytuacja, że na przykład będziemy chcieli zmienić sobie kaliber tej broni, będziemy chcieli coś tam z tym pokombinować, ewentualnie skompletować coś z kilku rzeczy. Ale o tym powiem w sumie pod koniec tego materiału. Generalnie chciałbym tutaj poruszyć temat wymiany samego istotnego elementu, najlepiej bez utraty promesy. Więc w sumie jest kilka opcji, kilka dróg, które możemy sobie, że tak powiem, obrać, jeżeli będziemy chcieli wymienić ten istotny element. Pierwsza z opcji jest taka, że jeżeli coś się stało z tym elementem, tak jak już wcześniej mówiłem, rozdało nam lufę, pękł nam szkielet, pękł nam zamek, cokolwiek i przez to będziemy chcieli go wymienić, żeby ta broń po prostu dalej nam służyła, no to idziemy do sklepu. Jeżeli mają na stanie rzecz, która nas interesuje, to po prostu kupujemy ten element, istotny element na promesę oczywiście. I jeżeli potrafimy sobie go wymienić, to sobie go wymieniamy w domu. Oczywiście jest często, gęsto jest taka sytuacja, że nie jest to takie proste, bo na przykład jeżeli pęknie Wam zamek w Glocku i będziecie po prostu musieli wyjąć z niego iglicę, pozbyć się tam tych wszystkich rzeczy w stylu przyrządy celownicze, bezpiecznik, no i w sumie to na tyle byłoby w zamku, to raczej nie ma problemu. Więc to jest akurat tą prostą rzeczą. Zresztą jakby Wam pękła lufa w Glocku albo tam rozwalił się szkielet, przepraszam, no dobrze, szkielet, to raczej też nie byłoby zbyt dużego problemu, żeby to sobie wymienić, ale problemy mogą się pojawić wtedy, kiedy jakiś element musi zostać ułożony lub dopasowany, jak zwał, tak zwał. Bo na przykład jak chcielibyście sobie wymienić lufę W CZ 75 albo tam w różnych odmianach tej platformy 75, ewentualnie w czymś podobnym, pochodnym 75, czyli jakieś tam Tanfoglio, Extreme Stoki lub też te podobieństwa platformy 75, to musicie pamiętać, że tam lufa nie będzie Wam pasowała od tak. Tą lufę trzeba będzie umiejętnie w pewnych miejscach podpiłować, ułożyć, żeby nam się ona bez problemu ryglowała. Więc jak w niektórych modelach broni nie ma z tym najmniejszego problemu, żebyście sami to sobie zrobili w domu, to w niektórych już będzie się pojawiał problem, żeby to wszystko ogarnąć. No ale już abstrahując od takiej roboty typowo rusznikarskiej, ewentualnie typowo roboty manualnej, czy tam umiecie wymienić, czy nie umiecie wymienić, no to mamy plusy i minusy takiego rozwiązania, że sobie kupimy ten istotny element na promesę i będziemy mieli osobny wpis w legitymacji. Bo plus jest taki, że bardzo często te elementy są po prostu w sklepie od ręki. Czyli idziemy do sklepu, kupujemy sobie lufę do Glocka, którą na przykład nam rozdało albo się skończyła najzwyczajniej w świecie. Mamy ją na promesie, więc bierzemy starą lufę, wyciągamy ją z Glocka, bierzemy nową lufę, wkładamy ją do Glocka i mamy strzelający pistolet. Także plusem tego wszystkiego jest to, że bardzo często w szybkim czasie jesteśmy w stanie uruchomić naszą broń po to, żeby dalej móc z niej korzystać. Więc to jest w sumie jedyny i główny plus tego, bo później pojawia się problem, jeżeli na przykład byśmy chcieli takiego Glocka sprzedać. No bo tak, na jednym wpisie mamy kompletnego Glocka, a lufa od niego już się do niczego nie nadaje. Na drugim wpisie mamy tą lufę, która teraz jest w tym pistolecie, której teraz używamy, więc jeżeli byśmy chcieli komuś sprzedać ten pistolet z tą lufą osobno, to ten ktoś będzie musiał nam dać dwie promesy. Bo bez tej opcji, że on by nam dał dwie promesy, no to możemy mu sprzedać albo samą lufę, co raczej mu nie będzie do niczego potrzebne, albo pistolet z tą lufą, która no już się do niczego prawdopodobnie nie nadaje, skoro doszliście do wniosku, że chcecie wymienić ją na nową. Więc z plusów i minusów zakupu istotnego elementu na osobną promesę, no to właśnie tak to wygląda. Czyli fajnie jest, że można zrobić to szybko i od ręki, a minusem jest to, że potem problem jest w sprzedaży takiej broni. To oczywiście jest spoko opcja dla ludzi, którzy wiedzą, że z tej broni po prostu, że nie będą jej sprzedawali. Na przykład jest to jakiś karabinek ich wyczynowy, czy jakiś tam pistolet i oni wiedzą, że po prostu prędzej zajadą tą lufę kolejną już, albo zajadą ten pistolet, bo strzelają tam x tysięcy sztuk amunicji miesięcznie, niż po prostu go komuś odsprzedadzą. Więc dla niektórych posiadanie jakiegoś tam istotnego elementu na osobną promesę nie jest w sumie problemem. Ale tak wygląda temat właśnie zakupu tych elementów właśnie na osobne kwitki. No to w takim razie mamy kolejną drogę, którą możemy obrać, jeżeli chcemy wymienić sobie istotny element w naszej broni. Jest to wymiana istotnego elementu ze względu na jego zużycie zagrażające zdrowiu lub życiu. Dlatego tak to nazwałem, ponieważ jeżeli nasz istotny element dokonał żywota albo widzimy, że zaraz się to stanie, bo gdzieś tam już zaczyna nam delikatnie już pękać, lufa gdzieś jest delikatnie rozdęta, możemy z tego strzelać, ale no boimy się, że albo coś tam może się z tym stać, albo ewentualnie po prostu straciło nam to skupienie. No to możemy iść do uprawnionego podmiotu, czyli głównie będzie to rusznikarnia, która ma koncesję na wytwarzanie broni. I wtedy idziemy sobie do takiego miejsca i mówimy im, że kończy nam się, tu damy przykład lufy, kończy nam się lufa, bo na przykład jest już w niej rozdęcie i nie chcielibyśmy tracić promesy, bo po prostu, nie wiem, już na przykład nie mamy tych promes albo po prostu nie chcemy tego robić z jakiegoś tam innego powodu. Więc zostawiamy u nich taką broń, i oni w sumie tak, zamawiają sobie taką lufę do nich na stan. Jak ta lufa przyjdzie, to zostaje ona wymieniona. No tam oczywiście odbywa się całe strzelanie techniczne, żeby sprawdzić, czy wszystko hula. Już tam nie będę wchodził w takie aspekty znowu rusznikarskie. I jak to wszystko już jest ogarnięte, tam podmiot zrobi sobie raport wytwórczości, to przychodzimy odebrać taką jednostkę broni, w której jest już nowy istotny element. No i wtedy, jak odbieramy tą broń, to dostajemy fakturę, na której tam oczywiście płacimy za element, za robociznę i tak dalej, i tak dalej, za kwity, za to wytworzenie, tak się to nazywa, nowego elementu, nowej jednostki, nowej tam broni, no w każdym razie za wsadzenie nowego numeru, o, tak bym w sumie to kolokwialnie nazwał, w tą jednostkę broni. I na tej fakturze mamy napisane, mamy taką adnotację napisaną, że na przykład lufa została wymieniona ze względu na zużycie, co zagrażało życiu lub zdrowiu, a istotne elementy pozyskane z tej broni zostały zaewidencjonowane w firmie tej i tej zgodnie z obowiązującymi przepisami. Wtedy taka lufa zostaje w podmiocie W rusznikarni na przykład prawdopodobnie zostaje ona złomowana, a my wychodzimy sobie z pistoletem, który ma nowy istotny element w postaci tutaj akurat lufy. Z takim kwitkiem, z taką fakturą udajemy się do WPA. Mamy na to też 5 dni, tak samo jak przy rejestracji broni. Udajemy się do WPA, gdzie do legitymacji, do tej pozycji, gdzie mamy naszą tą broń, ten w tym przypadku pistolet, dopisują nam z numerem lufy i dopisują ten nowy numer lufy. Więc w sumie tak to generalnie wygląda. Jest to fajna opcja, no bo tak, nie tracimy promesy. Musimy dopłacić oczywiście temu podmiotowi za to, że będą mogli nam wytworzyć broń z nowym numerem, z nowym istotnym elementem. No tam ceny wahają się w zależności od tego, kto to robi. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda w innej części Polski, ale w Warszawie kojarzę, że to jest tam mniej więcej od 3 do 5 stówek kosztują takie kwity właśnie wytwórstwa. No i w sumie tak wygląda całość tej procedury. No, plusy są takie, że mamy wszystko w jednym wpisie w legitymacji. Jeżeli chcemy pozbyć się takiej broni, to wszystko w sumie ktoś może od nas odkupić na jedną promesę. Mamy porządek w papierach, nie musimy tam się bujać z kilkoma wpisami. Minusy są takie, że trzeba zapłacić powiedzmy to około 5 stówek za to wytwórstwo. No i to w sumie chyba byłoby tyle. No, generalnie jest to jedna z tych najlepszych metod, które można ogarnąć, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, nie tracimy promesy. Jeżeli części są od ręki, to też to raczej jest w miarę szybko wykonywane, więc sama w sobie procedura też jest całkiem znośna i sympatyczna, <laughs> jeżeli tak to można nazwać. No i w tym wszystkim mamy jeszcze trzecią opcję, która głównie jest używana, obierana jako droga przez strzelców, jeżeli na przykład chcemy zmienić kaliber w jakiejś tam broni długiej, ewentualnie skompletować coś, co mamy rozbite na kilka pozycji w legitymacji. Czyli na przykład, jeżeli mamy karabin w sumie w kalibrze na przykład, tak jak ja mam, 243 Winchester i chciałbym zacząć strzelać z tego karabinu, ale w 308, no to oczywiście istnieje taka możliwość, bo zamek się do tego nadaje, komora się nadaje i wypadałoby tylko wymienić lufę. Jeżeli chciałbym wymienić tą lufę, to istnieje taka opcja, że Sprzedaję ten karabin do uprawnionego podmiotu. On ode mnie to odkupuje na przykład, powiedzmy 100, 200, 300 zł, w zależności jak tam się dogadamy. Wymieniają tą lufę na ten kaliber, który mnie interesuje, który ja sobie zażyczyłem. Po czym po całej procedurze, jeżeli to już jest ogarnięte, to odkupuję od nich ten mój karabin w innym kalibrze, doliczając powiedzmy te tam 100, 200, 300 zł, w zależności od tego, za ile odkupiłem to od nich. Za ile sprzedałem to im. O, tak. Więc to też jest całkiem ciekawa opcja, jeżeli tam nie chcemy, powiedzmy, tracić promes. No tutaj akurat sytuacja wygląda tak, że no, sami nie możemy tam, powiedzmy, manewrować akurat w takim karabinie, akurat w moim przypadku, bo pewnie są karabiny, na pewno są karabiny, gdzie mamy wymienne lufy i możemy mieć w walizce po prostu karabin z dwoma lufami i tam wymieniać sobie, powiedzmy, nie wiem, 243, 308, 6,5 Creedmoor. No ale to już jest trochę inny temat. Teraz rozmawiamy o tym, jak to wygląda, jeżeli my chcemy coś tam zmienić i nie tracić promes. Więc tak wygląda na przykład taka właśnie sytuacja. Jeżeli chodzi o tą sprzedaż do sklepu i odkup, to często na przykład też tak wygląda, że kupimy sobie upper gdzieś, kupimy sobie gdzieś lower, kupimy sobie gdzieś lufę, zamek sobie gdzieś kupimy, mamy jakieś tam wszystko tam na innych, na różnych, nie wiem, trzech, czterech promesach i dochodzimy do wniosku, że chcielibyśmy zrobić z tego jeden komplet. Więc idziemy do takiego podmiotu, przeważnie to będzie rusznikarnia, sprzedajemy im wszystko, co mamy, a oni po kompletacji, po zrobieniu odpowiednich dokumentów sprzedają nam to, my to od nich odkupujemy już jako jedna broń w jednym wpisie. Tak to właśnie wygląda. Jeżeli na przykład kupimy sobie osobno, to już mówiłem, ale na przykład jeżeli mamy karabinek i dokupimy sobie do niego drugi upper, bo na przykład mamy AR-a z lufą 18 cali, a na przykład chcemy mieć dodatkowy upper z lufą 7,5 na przykład cala, to możemy sobie to mieć na dwóch kwitach, a możemy mieć to skompletowane jako zestaw po prostu. Tak samo jak na przykład mamy CZ 75 i do tego konwersję kadeta i chcemy to mieć na jednej pozycji, na jednej promesie, to też możemy dać to do kompletacji. Wtedy nam po prostu wytworzą cały komplet tego jako broń 9 mm w komplecie z konwersją 22. To samo tyczy się na przykład AR-a i konwersji CMMG w 22, jeżeli byśmy chcieli to mieć na jednych kwitach. Oczywiście, jak to wszystko ma swoje plusy i minusy, bo jeżeli na przykład mamy takiego AR-a z konwersją CMMG i chcielibyśmy sobie ją sprzedać, to jeżeli mamy to wszystko na osobnych pozycjach w legitymacji, na osobnych promesach to kupiliśmy, to jeżeli będziemy chcieli się pozbyć tylko konwersji, to wtedy sprzedajemy komuś tylko konwersję.
Ale jeżeli na przykład mamy to skompletowane i jest to już jako jeden komplet, no to wtedy musimy sprzedać to jako jeden komplet. Oczywiście istnieje opcja, że możemy potem pójść do rusznikarni i załatwić to w ten sam sposób, analogicznie, tylko że w drugą stronę, żeby nam to rozkompletowali, no ale to są dodatkowe koszta, dodatkowe działania, dodatkowy czas i no głównie koszta, bo to wszystko się rozchodzi w sumie o te dokumenty, które trzeba zrobić jako wytwórstwo tej broni. Więc tak wygląda temat tego sprzedaży i potem odkupu, jeżeli nie chcemy właśnie również tracić promes. Musimy też pamiętać, że jeżeli nie chcemy stracić tej promesy, to jeżeli sprzedamy podmiotowi naszą broń i odkupimy ją z tym nowym istotnym elementem, to stary istotny element zawsze zostaje u nich. Nie może być takiej sytuacji, że oni nam skompletują to z nowym istotnym elementem, a my dostaniemy od nich klamę z nowymi numerami tam jakiegoś elementu, plus ten stary element do nas tam do szafy, to nie wchodzi w grę zawsze, ten istotny element jest u nich na ewidencji, musi zostać zgodnie z obowiązującymi przepisami. Więc tak wygląda temat wymiany istotnego elementu. Jeżeli o czymś nie dopowiedziałem, to śmiało pytajcie w komentarzach. Wydaje mi się, że raczej poruszyłem wszystkie te tematy. To się często zdarza, no bo wiecie, ludzie strzelają IPSC, często zdarzają się jakieś squiby, potem lufa jest do wymiany, ewentualnie jak ludzie strzelają daleko dystansowo z jakichś tam powiedzmy mocnych, szybkich kalibrów, to te lufy też mają mniejszą żywotność, a po prostu karabin dalej się nadaje do strzelania, a lufa już nie domaga. No i trzeba ją po prostu wymienić, więc jest to praktyka raczej powszechna. Często się z tym zdarza, często się z tym spotykam, często się to zdarza. Raczej ludzie w większości wolą zapłacić za to wytwórstwo i nie tracić promesy. Raczej ludzie wolą mieć wszystko w jednym wpisie w legitymacji, więc najczęstszy scenariusz, jeżeli wymieniają jakiś istotny element, to właśnie jest tak, że zostawiają broń w rusznikarni, my zamawiamy tam jakiś ten właśnie element i ze względu na zużycie się tego elementu dostają broń z nowym numerem i z nowym elementem, a ta starość zostaje zaewidencjonowana w tej rusznikarni właśnie. Także tak to wygląda. Pamiętajcie, że przy wymianie istotnego elementu również obowiązuje Was 5 dni, więc w sumie to wygląda tak samo, jakbyście kupili nową klamę.
No i w sumie to chyba by byłoby na tyle. Jak już mówiłem, jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzu. Jeżeli mieliście jakieś sytuacje śmieszne, ciekawe, nieprzyjemne albo przyjemne właśnie z taką wymianą, z takim dopisywaniem numerów, bo wiem, że bardzo często WPA ma potem problem, jeżeli na przykład przychodzi ktoś z pistoletem. <laughs> Widziałem raz taką sytuację, jak jeden gość miał pistolet, to był bodajże Ból, i najpierw pękł mu zamek, który został wymieniony, potem rozdała mu się lufa, która została wymieniona, a na samym końcu pękł mu szkielet, który również został wymieniony. I teraz zaczął się problem, co tu zrobić, bo z jego pierwotnych numerów, z pierwotnego numeru broni, który on kupił, nie zostało nic, bo każdy istotny element został wymieniony. Domyślam się, jak ciekawie musiało to wyglądać, jak gość to poszedł zarejestrować do WPA. Więc no, tak jak mówię, zdarzają się różne ciekawe przypadki. Jeżeli mieliście jakieś u siebie, to piszcie w komentarzu, dajcie znać, jak to wyglądało. No i standardowo, jeżeli materiał się podobał, przekażcie go dalej, a my widzimy się w następnym materiale, w następnym odcinku. Na razie.